Siemano, z tej strony Kuba z teamu Muscle Zone. Ja mimo pandemii nie zwalniam tempa i ostatnio udało mi się skutecznie zakończyć redukcję tkanki tłuszczowej, natomiast od czterech tygodni już intensywnie masuję. No i dzisiaj zobaczycie część mojego dnia, także zapraszam, zostańcie ze mną. Także dzisiaj zobaczycie, jak odżywiam się na masie, w jaki sposób trenuję i przede wszystkim gdzie, bo nie będzie to kolejny trening na gumach, do jakiego pewnie jesteście przyzwyczajeni w ostatnich tygodniach. Także zabiorę Was na konkretną undergroundową siłkę. No i myślę, że jeszcze kilka ciekawych tematów uda nam się dzisiaj poruszyć. Parę rzeczy łykam sobie bezpośrednio na czczo. Także przede wszystkim zaczynam od nawodnienia, więc jak widzicie, tutaj już pół shakiera jest wypite. No i nie ma tutaj nic innego, jak tylko właśnie woda przefiltrowana e, razem z Bolero. Jak widzicie, jestem dosyć dużym fanem tego Bolero. Mam tych saszetek dosyć sporo, tutaj są kolejne. No i rzeczywiście jest to moja baza, jeśli chodzi o nawadnianie się, także piję czystą wodę, piję kawę, herbatę, no i oczywiście Bolero. I rzeczywiście to Bolero tutaj no, ma bardzo duży udział w moim nawadnianiu się. Kreatynka mono, tutaj jest nowy smak malina i jak dla mnie strzał w dziesiątkę. Także pięć gramów na czczo. No i oczywiście nie jest to koniec suplementacji kreatyną w ciągu dnia, bo jako że jestem trochę większym chłopcem, to troszkę więcej tej kreatyny sobie łykam, tak od dziesięciu do piętnastu gram dziennie. N-acetylocysteina, więc przede wszystkim wsparcie wątroby. Fajnie ten suplement łykać sobie na czczo, u mnie idzie dwa razy pięćset miligramów, natomiast no w większości z Was myślę, że pięćset w zupełności będzie wystarczyło. Maślan sodu, tutaj też w mojej stałej suplementacji biorę sobie go zarówno rano, jak i do każdego posiłku po jednej kapsułce, także rano leci taka większa dawka dwóch kapsułek, a potem wrzucam sobie już po jednej. Multienzym, kompleks Prozalinesa, bardzo fajny kompleks enzymów. Przyznam szczerze, że poczułem mega różnicę na masie, jeśli chodzi o trawienie, no i o komfort żołądkowy po, po wdrożeniu właśnie tych enzymów, także mega polecam i u mnie lecą przynajmniej dwa razy dziennie. No i przed cardio również, żeby lepiej się kręciło, trochę bardziej się zmotywować do tego działania rano, wrzucam sobie M Z Pre-Workout. No i to jest moja ulubiona przetreningówka, chwalę ją wszędzie, gdzie mogę i naprawdę skład zawiera tylko podstawowe, sprawdzone i przebadane rzeczy. Natomiast no samo działanie, no u mnie wystarczy taka jedna miarka rano, także de facto połowa porcji, która jest tutaj określana jako standardowa. No i naprawdę bardzo dobrze mi się kręci, także te sto pięćdziesiąt miligramów kofeiny w połączeniu z resztą składników działa naprawdę bardzo spoko. Także albo taki M Z Pre-Workout sobie łykam rano, albo po prostu robię sobie kawkę rozpuszczalną, która też fajnie na mnie działa. Także to jest taki zestawik, który obowiązkowo wrzucam sobie przed cardio. Zaraz napełniam do końca shaker, no i siadamy na rowerek i będzie kręcone trzydzieści pięć minut, które robię sześć razy w tygodniu. Podczas cardio tak naprawdę zwracam uwagę tylko na tętno, no i oczywiście na czas, jaki mam ustalony. Także jak widzicie, opaska taka bardzo podstawowa, zapięta na ręce i tutaj kontroluję sobie te sześćdziesiąt procent tętna maksymalnego. Uważam, że to jest zdecydowanie wystarczające tempo, żeby te cardio było skuteczne, a dodatkowo ma to jeszcze duże, duże plusy w postaci takiej, że można sobie spokojnie czytać książkę i rzeczywiście badania potwierdzają, że przy takiej intensywności wysiłku Łatwiej się te informacje wchłania i rzeczywiście ten mózg może sobie fajnie w tym czasie działać. Dlatego tak jak widzicie, teraz katuję sobie dietetykę sportową. No i też takim moim nawykiem w sumie od początku pandemii stało się to, że zacząłem czytać trochę więcej książek, mając na to trochę więcej czasu. No i teraz przerzuciłem ten nawyk na poranne cardio, także codziennie trochę tej lektury wjeżdża. No i staram się po prostu dynamicznie rozwijać, no bo jednak żeby cały czas utrzymać się na rynku, no to trzeba tą wiedzę cały czas, cały czas rozszerzać i być na bieżąco. Cardio zaliczone, zawsze po cardio i w dzień treningowy leci taki posiłek wytrawny, więc u mnie jest to jajecznica z tostami. I właśnie na masie, jeśli chodzi o śniadanie, to już ładuję te węglowodany od samego rana, także tościki i ich ilość zwiększają się wraz z postępem tej masy. Natomiast tutaj mam oczywiście jajeczka ze wsi. Praktycznie nie kupujemy już takich sklepowych z wiadomych względów. No po prostu szkoda to wkładać do ust i tak naprawdę jeść tego tylko produkty. No i do tego oczywiście będą warzywka, czyli tutaj u mnie będzie to pomidor, ogórek, rzodkiewka. No i na to wszystko poleci oczywiście ketchup, a do tostów trochę dobrej jakości szynki z kurczaka. Także lecimy i zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Śniadanko gotowe, także lecimy z jajecznicą, do tego mam cztery tosty, także no dosyć fajnie sobie już pojem na to śniadanie. No i jak śniadanie to oczywiście dodatkowa suplementacja, więc zaczynamy od cytrynianu magnezu. No i pięćset miligramów wrzucam sobie właśnie już do śniadania, potem druga dawka leci przed snem. Stosuję też Saw Palmetto i tutaj mam taki bardzo fajny, standaryzowany ekstrakt z doktora Besta. Oczywiście na wsparcie włosów. Dodatkowo leci kolagen rybi, więc nie tylko wsparcie stawów, ale także właśnie wsparcie włosów, skóry i paznokci. Dodatkowo stosuję sobie taki suplement, który nazywa się Arjuna, więc jest to, krótko mówiąc, wsparcie serduszka. Bardzo fajna sprawa, także polecam spróbować, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji e, suplementować tego. E, omega trzy z Muscle Zone. Także takie dwie kapsułki dziennie każdemu polecam, e, minimum tą jedną. Natomiast ja wrzucam tego troszeczkę więcej. No i na pewno wasze serduszko Wam podziękuję w ogóle za włączenie omega trzy do stałej suplementacji. A jeżeli nie omega trzy, no to tłusta ryba raz w tygodniu w zupełności będzie wystarczała, żeby, za, żeby to zapotrzebowanie pokryć. No i do śniadania już, jako że mam węglowodany, to też lecą dwa insulinomimetyki, więc chrom, czyli taki najbardziej podstawowy. No i tutaj stosuję sobie dwie kapsułki po dwieście mikrogramów. Natomiast jeśli chodzi o kwas alfa-liponowy, tutaj mamy wersję R-A L A, czyli tą de facto mocniejszą, stabilniejszą. Natomiast jeśli chodzi o R A L A, to taka kapsułka leci raz, dwa razy dziennie. No i w zupełności to też wystarcza. Dodatkowo jeszcze stosuję sobie berberynę, ale do tego posiłku jej nie będę wrzucał. Natomiast popatrzcie, tutaj już przyszedł mój kolega, który będzie chyba chciał zjeść ze mną to śniadanie. Prawda? Lecimy z kolejnym posiłkiem i tutaj oboje będziemy sobie robić to samo, tylko w trochę innych proporcjach. No i tak jak widzicie, będzie to kaszka manna, do tego będzie izolat białka.
No i oczywiście owoce u mnie będą mrożone, natomiast żona no nie lubi takich roz-, rozmrożonych, więc sobie, mrożonych, więc sobie je rozmraża. No i na górę poleci jeszcze Lion, taka mała porcja, także u mnie będzie to sto, sto gramów węglowodanów i czterdzieści gramów białka. No i za półtora, dwie godziny ruszamy na trening. No i całość prezentuje się następująco. Jak widzicie, trochę malin, trochę truskawek, Lion, kaszka o smaku karmelowym, oczywiście jest w niej trochę słodzika. No i w kwestii tego posiłku tutaj nie dorzucam żadnych, e, suplementów, jako że jest to posiłek przedtreningowy. Także unikam tutaj insulinomimetyków, unikam tutaj też, e, wszelkich antyoksydantów, żeby, e, te stany zapalne, które wywołuje trening, no po prostu mogły zaistnieć. Także no tyle. Widzimy się za około dwie godziny na treningu. Przygotowuję właśnie shake, który będzie leciał podczas treningu. I tutaj też, e, klasyczny zestaw, jeśli chodzi o mnie. Także przede wszystkim M Z Cytrulin. Drugi suplement to jest A A K G, czyli arginina w formie alfa-ketoglutaranu, czyli taka bardziej stabilna i dłużej uwalniająca się forma, też, y, s-, stabilnie działająca w czasie. M Z Creatine, czyli zwykłe mono, już pokazywałem wcześniej, także smak malina dla mnie numer jeden póki co. Do tego oczywiście będą leciały węgle proste, jako że jestem na masie, to tych węgli idzie sporo podczas treningu. E, ja używam dekstrozy zamiast karbo, ponieważ znacznie lepiej, e, znacznie lepsze jest dla mnie, jeśli chodzi o żołądek. Karbo po pół godziny, godzinie treningu już czuję na tym żołądku, natomiast dekstroza przelatuje idealnie. No i zazwyczaj sypię do tego jeszcze glutaminę, która mi się skończyła, i sypię do tego E A, które też mi się niestety skończyło, dlatego zamieniam je po prostu izolatem białka. I tutaj sypię sobie piętnaście gramów izolatu białka do takiego shake'a intra-workout i również w zupełności mi to wystarcza, jeśli chodzi o dostarczenie tych wszystkich egzogennych aminokwasów, które podczas treningu no, będą powodowały znaczną różnicę, jeśli chodzi o, y, wczesne rozpoczęcie syntezy białek mięśniowych. Także taki zestawik sypię sobie do jednego shakera, natomiast do drugiego shakera leci nieco innego jak Bolero. I tutaj wybieram sobie akurat dzisiaj smak ananasowy. E, Jeśli chodzi o ilość wody podczas treningu, no to minimum to półtora litra staram się wypijać, czasami jest więcej. Natomiast na pewno nie polecam takiej sytuacji, kiedy idziecie na trening i macie pół litra wody ze sobą, ponieważ no, nie wystarczy to do nawodnienia nawet kręgosłupa, a co dopiero do uzupełnienia braków, jakie będą powstawały podczas treningu. Natomiast w kwestii wspomagania już takiego bezpośrednio okołotreningowego, no to M Z Pre-Workout, czyli przedtreningówka od MuscleZona, którą pokazywałem już rano. I w przeciwieństwie do porannego suplementowania się przed cardio, tutaj już daję sobie dwie miarki, więc pełną porcję, no i trzysta miligramów kofeiny plus kilka fajnych dodatków wjeżdża do krwiobiegu i zdecydowanie to mi w stu procentach wystarcza, żeby ten trening zrobić na jak najwyższym poziomie, także polecam serdecznie. Cena naprawdę jest mega, a no, za to dostajecie naprawdę rzeczy, które działają, są bardzo dobrze przebadane, no i na pewno zrobi tam to Wam różnicę, jeśli chodzi o performance treningowy. No jak widać już w drodze na siłownię. No jako że jest pandemia i widzicie, że jeszcze jesteśmy, że tak powiem, półzamaskowani, no to my mamy takie szczęście, że na, na szczęście przez te dwa miesiące mamy gdzie trenować.
No i jest to taka dosyć fajnie urządzona piwniczna siłownia i dodatek jest zlokalizowana bardzo blisko nas, więc zaraz zobaczycie tak naprawdę, co mamy do dyspozycji. No i że naprawdę ten trening może wyglądać całkiem nieźle, nawet w takich piwnicznych warunkach. No i powiem szczerze, że już tak przestawiliśmy się na tą piwnicę, że sam nie wiem, jak to będzie, jeżeli wróci, wrócimy na normalną siłownię, czy będzie to pozytywne wrażenie, czy raczej będziemy właśnie woleli zostać w tych podziemiach, także za chwilę się widzimy na siłce. No i co? Konkretny under, nie? No i witają nas drzwi z napisem ciągnąć. Natomiast jak zaraz się przekonacie, to jest podpucha na złodzieja. No i te drzwi tak naprawdę trzeba popchnąć. <laughs> Także to jest nasza mordownia. Więc tak jak widzicie, po samej rozgrzewce już powinny pojawić się pierwsze poty. Dodatkowo ta piwnica jest taka dosyć unikatowa, bo zazwyczaj we wszystkich piwnicach, jakich miałem okazję ćwiczyć w życiu, było raczej, raczej zimno i było raczej tak, że trzeba było trenować w bluzie, natomiast tutaj, mimo że już praktycznie mamy lato za oknem, no to jeszcze te kaloryfery są takie dosyć ciepłe, więc no <laughs> nie trzeba się tutaj zbytnio ubierać. No i pierwszym ćwiczeniem, jakie będziemy robić, jest bench press, czyli wyciskanie na ławce poziomej. Tutaj oczywiście robię parę serii rozgrzewkowych przed tym, zanim wejdę na serie główne.
No i tutaj dzisiaj w seriach głównych będzie sto dziesięć kilo na trzy serie po osiem powtórzeń, także zobaczymy, jak to pójdzie. Tak jak mówiłem, jest to już czwarty tydzień treningowy, więc ostatni tydzień akumulacji objętości, więc ten ciężar nie zmieniał się od początku. Natomiast dokładałem tutaj sobie serii powtórzeń i udawało się to robić z tygodnia na tydzień, aż doszedłem do ośmiu powtórzeń w trzech seriach, także przepraszam, dziesięciu powtórzeń w trzech seriach, także trochę sobie odjąłem. Będą trzy serie po dziesięć powtórzeń ze sto dziesięć. Wszystko na dzisiejszym treningu. Jak widzieliście, no ta objętość już była taka dosyć spora, praktycznie wszędzie po cztery pięć serii roboczych, no i dosyć wysokie R P, czyli taka subiektywna skala zmęczenia. No i też o to chodzi, żeby te cztery pierwsze tygodnie przepracować jak najciężej, żeby ta objętość rzeczywiście na treningach rosła z tygodnia na tydzień, natomiast żeby zmniejszała się ilość powtórzeń w zapasie. No i co, teraz jeszcze dwa treningi w tym tygodniu przede mną, a później deload, no i zaczynamy kolejną fazę, gdzie no już zdecydowanie ta objętość będzie mniejsza, za to z tygodnia na tydzień, z treningu na trening będę starał się dorzucać już no, coraz więcej na te sztangi. No i zobaczymy tak naprawdę wtedy efekt tej całej masy. No i nie tylko, że tak powiem, sprawdzimy, ile udało się zbudować masę, ale też czy siła wzrosła, bo to też mnie interesuje. Także widzimy się zaraz w domu na posiłku potreningowym. No więc decyzja zapadła. Pierwszą część posiłku zrobimy sobie z kleiku ryżowego, z izolatu białka, do tego będą owoce i słodkie płatki. Natomiast druga część posiłku to będą tortille z piersią z kurczaka, troszkę warzyw, ketchup, no i ze skyra zrobimy sobie sos czosnkowy. Także zaraz pokażę Wam efekt finalny. No i jedziemy z posiłkiem potreningowym, a tutaj, tak jak widzicie, mam dwie tortille, w środku jest pierś z kurczaka, trochę warzyw, ketchup, no i sos czosnkowy ze skyra. No i wszystko zostało zgrillowane później na grillu. Natomiast druga część posiłku to kleik ryżowy i tutaj jest kleik z izolatem. Mamy tutaj mrożone warzy-, wa-, warzywa, mrożone owoce, e, truskawki i maliny. No i jeszcze jest na tym lion i cynisy z rubelli, więc taka, e, trochę Bardziej niskotłuszczowa wersja Cini Minisów, a równie smaczna. No i do posiłku leci kolejna porcja kreatyny mono, czyli już dzisiaj ostatnia. No i obowiązkowo enzymy trawienne, które też zapewniają, że ta duża ilość kalorii zostanie bardzo dobrze wtrawiona w krótkim czasie. Także smacznego. Jako że też wypada, żeby w tym materiale było trochę merytoryki, no to porozmawiamy sobie dzisiaj na temat wychodzenia z redukcji, w jaki sposób można to zrobić, a tak naprawdę ja uważam, że dwa sposoby są dobre i zależy od tego, powiedzmy, na jakim stopniu zaawansowania jesteśmy. No to jeden sposób albo drugi będzie lepszy. Więc pierwszym sposobem, o którym na pewno warto wspomnieć, jest reverse diet, czyli po prostu stopniowe dodawanie niewielkiej ilości kalorii z tygodnia na tydzień, które też no, da nam taką korzyść, że forma, którą wypracowaliśmy na koniec redukcji, będzie na pewno łatwiejsza do utrzymania przy takich założeniach. Natomiast no, są też minusy tej, tej metody i tutaj zdecydowanie wyróżniłbym taki minus, który no, będzie powodował, że przez ten reverse diet będziemy jeszcze przez parę tygodni w mocnym deficycie kalorycznym, co też no, na pewno źle się odbije i na naszym zdrowiu, i na naszych hormonach, i na naszym samopoczuciu, więc tutaj ewentualnie no, trzeba przemyśleć tą, tą opcję, czy to akurat jest na pewno dobra opcja dla nas. Natomiast drugim, drugim takim sposobem, który no, zdecydowanie bardziej polecam większości, większości zawodników, którzy po prostu e, uczęszczają na siłownię, to jest po prostu wyjście z deficytu, z deficytu kalorycznego na zasadzie dodania ty-, takiej ilości kalorii, która po prostu wyprowadzi nas najpierw na zero kaloryczne, a potem przy utrzymaniu tego zera kalorycznego będzie można stopniowo właśnie dodawać kalorii głównie z węglowodanów i przede wszystkim głównie w posiłkach okołotreningowych na początku, żeby no, ten surplus, czyli żeby ten surplus kaloryczny wypracować i żeby ta dieta w końcu stała się właśnie hiperkaloryczna. Dlatego też dwa takie sposoby polecam, no i zależnie od tego właśnie na jakim stopniu zaawansowania jesteście, no i jak bardzo zależy Wam na tym, żeby utrzymać efekty, które wypracowaliście na redukcji, no też te dwa sposoby można powiedzieć, że są takimi wiodącymi sposobami i na pewno każdy z Was wyciągnie korzyść zarówno z jednego, jak i z drugiego. Natomiast to po prostu trzeba postawić się tutaj w swojej sytuacji i samemu zdecydować, co dla Was będzie lepsze. Czy chcecie jeszcze męczyć się przez parę tygodni w deficycie, czy wolicie już dać sobie spokój z redukcją, efekty, które wypracowaliście, Was zadowalają, no i też dodajecie kalorie od razu na zero i przechodzicie do albo utrzymania efektów, albo budowania masy mięśniowej. Na pewno przy podejściu takim, które promuje to, żeby dodać kalorie od razu na zero kaloryczne, no ta waga być może na pewno raczej podskoczy. Na pewno też podlejecie się troszeczkę wodą. Może być też skok wagi spowodowany w tym, że po prostu no, tych kalorii będzie znacznie więcej, więc i treści jelitowej w waszych brzuszkach będzie no, znacznie więcej. Dlatego też no, nie przeraźcie się na początku, bo może być po prostu takie odbicie, które spowoduje trochę zachwianie tej, tej, czy tam zachwianie, czy też zamglenie tej sylwetki.
Natomiast reverse diet no, uchroni Was przed czymś takim, natomiast ma oczywiście te negatywne strony, o których już wcześniej powiedziałem. Także jeśli chodzi o wychodzenie z redukcji, to chyba tyle i tak naprawdę tyle Wam wystarczy, żeby skutecznie to zrobić. Tym razem to już tyle ode mnie, także mam nadzieję, że Wam się podobało i że cokolwiek wyciągniecie z tego filmiku dla siebie. A jeżeli Wam się podobało, to dawajcie znać w komentarzach i na pewno coś więcej jeszcze kiedyś nagram. Także mam nadzieję, że do zobaczenia. Zobaczyliście mój trening, zobaczyliście trochę diety, zobaczyliście, w jaki sposób ja postępuję na masie, zarówno w kwestii właśnie dietetycznej, jak i treningowej. Dlatego też jeżeli Wam się podobało, to piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zobaczymy. Pozdrawiam i tutaj oczywiście zostawiam jeszcze mojego Instagrama, na którego serdecznie zapraszam, a tam tak naprawdę codziennie zdaję relacje zarówno z tego, co jem, jak i trenuję. No i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy się tam pojawia, także zapraszam, obserwujcie i bądźcie ze mną. Siemano.